No cześć, witam was w tych <laughs> niesprzyjających warunkach atmosferycznych. Jesteśmy w Czechach lub w Słowacji, sam nie wiem do końca. Musiałem sobie ustawić tego, bo nie mam lampki jak świeci, żeby ten widzieć, czy nagrywa. Okej. Także no nawet chyba ceny mogliście zobaczyć, jakie są w Czechach za paliwo. Zbliżone do naszych, w sensie tych w Polsce. W Polsce na dzień dzisiejszy chyba 4,70 paliwo. Co oni kurwa robią? To jest policja. Okej. Policja i ambulans. Jedziemy. No, zjechałem z drogi, żeby chociaż kamerkę sobie założyć. It's time, żeby założyć kamerkę. Na dworzu jakieś 5 stopni. Teraz już wiem, bo zamontowałem sobie w końcu ten termometr z zegarkiem i ze wskazaniem, czy ładowany jest akumulator, właściwie z napięciem, jakie jest na akumulatorze. Jestem kurwa już kurewsko przewrażliwiony, jeżeli chodzi o akumulatory <laughs> i ich ładowanie na motocyklu, bo miałem w zeszłym roku sytuację, mieliśmy właśnie w tej Rumunii, że w jednym z motocykli przestało działać ładowanie.
Więc postanowiłem się w ten oto sposób zabezpieczyć, żeby w porę zareagować, jakby przypadkiem ładowanie przestało działać, no bo kurwa na motocyklu nie ma takiej kontrolki, albo jakiś, zamiast takiej kontrolki to wstawiałem jakieś kurwa głupie check engine, które tak naprawdę kurwa nic nie daje, bo bez komputera nie idzie się dowiedzieć, co to kurwa za błąd jest, nie? O Jezus, no i tak to jest. Widzicie, że śnieg jeszcze w Czechach czy na Słowacji jeszcze leży, to są jeszcze Czechy. Także no pogoda jest jaka jest. Jeszcze 40 km do granicy ze Słowacją. Ze Słowacji będę się kierował na Bratysławę. Z Bratysławy na Budapeszt. I z Budapesztu na Szeged, Nowy Sad i do Serbii. Mam nadzieję, że na południu będzie lepsza pogoda aniżeli tutaj. No bo widzicie sami, tutaj to jest lekka, lekka poracha. No sprawdzałem pogodę, to ma być dzisiaj 10 stopni na trasie, no to powinno być jeszcze lepiej. No i co do akumulatora, no w nocy był mróz. Dzisiaj mróz, no -2 było, czyli było poniżej zera. Motocykl stał na otwartym parkingu, bez dachu i tego. No i to już dało się we znaki kurwa akumulatorowi. Mimo tego, że jest nowy, mimo tego, że jest wykonany w technologii litowo-jonowej, to już motocykl miał problemy z odpaleniem. Może mi się wydaje, może za szybko spanikowałem. Może mogłem się jeszcze trochę wstrzymać i odczekać i odpalić, bo tak to stałem na górce oczywiście specjalnie, bo wiedziałem, że mogą być rano problemy. <clears throat> I no, chciałem awaryjnie zepchnąć motocykl z górki, na drugim biegu go odpalić.
No i ta próba skończyła się taką parkingową wywrotką. Na szczęście niegroźną dla mnie i dla motocykla nic się nie stało. I dobrze, że chłopak taki przychodził, przechodzień i mi pomógł postawić motocykl. Ale co, jakby coś wzruszyło tym motocyklem, no i po tym upadku od razu odpalił. Kurwa, ta pogoda mi przypomina tego. Jak jechałem na Elefantentreffen, to też temperatura podobna <laughs> i warunki pogodowe też podobne, cholera jasna. Ale myślę, że to jest tylko dlatego tak, bo jesteśmy w górach, nie? Jak wyjedziemy z gór, to już będzie ciepełko, ciepełko, ciepełko. O. Tam już widać, jak słońce świeci zza tych chmur. O. Elegancko. Ładne krajobrazy. <clears throat> Górskie. Też te góry no też no, nie są jeszcze takie niskie, ale najwyższe to one też nie są. No ale są. I tego. No ale drogi takie są, nie są śliskie, jest po prostu albo jest droga sucha, albo jest taka mokra. Ale nie ma ten. No ale niewiele brakuje, żeby było ślisko na drogach. Kurwa, co to jest? Jakieś kolejki tirów, co to jest, kurwa? Co to kurwa jest? O, widzicie, jak pięknie słoneczko wychodzi? Słowacka Republika. No, zostałem. Tu musiało być kiedyś może przejście graniczne. Chociaż nie wiem, czy Słowacy ze sobą robili przejście graniczne. Jakie to? Kurwa. Co to kurwa jest?
No, i tak to wygląda, panie. No, także przekraczamy akurat granicę czesko-słowacką. W Czechach się zatankowałem za jakieś tam 200 koron, kiedyś miałem. W końcu je wydałem, bo tak się pałętało i pałętało, wyrzucić szkoda i tak w sumie nie wiadomo było, co z tym zrobić. Co jest z tymi walutami? Znaczy wyrzucić ten, wymienić. Wymienić szkoda, bo to bez sens. Tak kurczę nie wiadomo, co robić potem z tym. Albo w jakichś osobnych workach to trzymać. To nie wiem, po ile tutaj paliwo jest. Powinno być tak euro 20 chyba, nie? No i widzicie, pięknie słońce wychodzi. Także najważniejszy jest spokój i nadzieja. <laughs> Ale ten wiadukt, kurwa. Naprawiłem sobie grzane manetki. I kurde wam powiem, że w takich warunkach to bez grzanych manetek to tak średnio. Nie uśmiechałoby mi się to jeździć. Także grzane manetki jak najbardziej tak. Jak najbardziej montować, tym bardziej, że nie jest to jakoś drogie. Ja tu mam oryginalne od Triumpha zamontowane. Ale tam widziałem te Oxforda to jakieś 250 zł. Także jak ktoś jeździ w takich warunkach albo dużo jesienią i wiosną, albo w deszczu, no to jak najbardziej montować, bo to kurwa się zwróci. No. Fajnie by było jeszcze mieć siedzenie podgrzewane, no ale Triumph ten akurat nie jest wyposażony. Tam niektóre BMW modele też są, wiem, że są wyposażone i ten Triumph Explorer jest wyposażony. Grzane siedzenie. O, to by było dobre też. Co to jest? Się świeci, ale czy to coś oznacza?
To drugi taki mostek mijam. O, jak się ładnie przyjaśnia. A, sorry. Muszę tego. O, dobra. Mam ładowarkę baterii GoPro w plecaku, w tankbagu. I w tankbagu jest taka dziurka, w dziurce jest, no i przez tą dziurkę mam podciągnięty przewód od ładowania. No i tam mam taką ładowarkę na dwie baterie GoPro. Kartę mam 64 giga i laptopa. No i tak będę działał. Tam widziałem, jak Bartmoto <laughs> tego takie fajne urządzonko pokazywał do kopiowania filmów przy pomocy komórki na Androidzie bądź na iOSie. W sumie zajebiste, tylko że ma dwie wady. <laughs> Ma dwie wady. Nie działa na Windows Phone. Windows, na Windowsie tym komórkowym i kurwa, co oni się tak wloką? I I można tylko pojedyncze pliki przekopiowywać, kopiować. No i to jest wada, nie? Chyba jakbyśmy mieli 100 plików dziennie, no to by trzeba było pół wieczoru poświęcić, żeby kurwa przeklikać to wszystko. To tak średnio. To tak średnio. Muszę szybko sobie zamknąć. Kurwa, ja pierdolę, to ile tu jest? 30? A ja, widzisz, policja. Także uważajcie, bo kurwa nie ma żartów na Słowacji. <laughs> A ja tu też się tak nie wychylam, bo tereny mi nieznane i mandata kurwa nie chciałem zapłacić. Gdzieś niedługo powinna być ta, jak to jest, autostrada, bo jeszcze 30 km do autostrady. No ale nie będę was w korku męczył.